Kiedy start startuj jej startuj, kiedy startujemy ej gramy już ej dziesięć nas jest start startuj cymbale.
Startuj cymbale, please.
Siema, spadaj ode mnie oszuście, chciałem ci tylko powiedzieć, że żółty jest impostorem, ty jesteś oszuście, bo wyszedłeś z wenta, no bo żółty zostawił otwartą klapę, ja nie jestem, widziałem jak on wentował do medbaya, aha to chodźmy go wywalić. Witajcie koledzy, widziałem jak żółty wlazł do wenta, czekaj co ja się skanowałem. Gdzie kto gdzie gdzie kto gdzie? Oklopsiki, wiem kto jest oszustem, idę powiedzieć przyjaciołom.
Hello, motherfucker.
O siemaneczko przyjacielu, no elo gówno widać, bądźmy razem to nas nie zabiją. No wreszcie jestem impostorem, teraz na pewno wygram. Co się stało? Jasno-zielony zabił mi kolegę, z którym gadam sobie przez Skype'a. O, dobra. Okej.